Bardzo trudno wchodzi się w relację osobom, mężczyznom, ale kobietom też, które nabyły taki deficyt z okresu swojego singielstwa i bardzo mocno wjechało im na głowę to poczucie przemożne, że są sami, że nie zasługują na to, żeby z kimś być. I im bardziej, choćby nawet na początku tej drogi, tych poszukiwań, byli szczęśliwi, spełnieni i tak dalej, im dłużej to trwa, tym bardziej nabywają takie poczucie, że są do niczego. I tu zaczyna się tworzyć takie błędne koło, bo zaczynają coraz bardziej myśleć, że spotkanie właściwej osoby da im szczęście. I tym bardziej dotkliwie odczuwają wszelką porażkę, uchybienie, zaczynają robić się napięci i jak się można domyśleć, ten cel takiego zbudowania połączenia z kimś staje się nierealny wręcz.
Uwolnij się od ograniczających przekonań na swój własny temat. Uwolnij się od blokad w miłości. Dołącz na free webinar w ujęciu Somatic. Kliknij w link.